W Bronowicach, w Parku Tetmajera jesienny, wyjątkowy piknik, więc to, czego jesienią nie może zabraknąć, to dynie, jeże, ale jest też z nami Obserwatorium Uniwersytetu Jagiellońskiego. Przez specjalny teleskop obserwujemy słońce, maluchy malują buzie, ale też z ogromnym entuzjazmem i zaangażowaniem sadzą cebulki, które już na wiosnę będą tutaj pięknie zdobić park, więc typowo jesienne aktywności w przepięknej kolorystyce, wszędzie śliczne dekoracje dyniowe, pomarańczowe, ale to, co cieszy w tym miejscu najbardziej, to polska złota jesień, która w Parku Tetmajera jest wyjątkowa i jeżeli ten park ktoś jeszcze nie odwiedził tego miejsca, to zapraszamy serdecznie, bo jesienią ma wyjątkowy urok. Także dzisiaj mieszkańcy korzystają z różnorodnych warsztatów, aktywności. Cieszymy się jesiennym słońcem i w taki sposób podsumowujemy budżet obywatelski Łączymy Bronowickie Parki, który przez cały sezon aktywizował mieszkańców w postaci różnych warsztatów, zajęć sportowych, a dzisiaj odpoczywamy i cieszymy się jesienią.